Kupiłeś bitcoina lub inne kryptowaluty na kredyt? Straciłeś na tej inwestycji i zastanawiasz się, czy można jakoś otrzeć łzy i odzyskać część pieniędzy? Czy kredyt na kryptowaluty może być za darmo? Zapraszam! W ostatnich tygodniach media, jak i social media płoną od tematu, jakim jest nowa najwyższa cena bitcoina, popularnie nowe A T H na bitcoinie, który przebija wszystkie dotychczasowe szczyty. Wiele osób interesuje się w Polsce rynkiem kryptowalut, wiele interesuje się nim od lat, a niektórzy dołączyli do niego niedawno. I w całej tej sytuacji nie byłoby nic dziwnego, bo jak każda nowość przykuwa oczywiście uwagę, ale tam, gdzie potencjalnie słyszymy o różnych historiach sukcesu, historiach zbudowanych fortun, gdzie ktoś zainwestował dziesięć tysięcy złotych i zarobił pół miliona, milion, to to rozpala naszą wyobraźnię i przyciąga nas do takiego rynku. Kiedy pojawia się w nas wielka chciwość, to pojawia się większa gotowość na ryzyko. I wielu ludzi w Polsce podjęło takie ryzyko i żeby zwiększyć potencjalne zyski, wzięło kredyt, który przeznaczyło na zakup właśnie kryptowalut. Niestety, jak to bywa z inwestycjami, które obarczone są jakimś mniejszym bądź większym ryzykiem, w zależności od tego, co i kiedy kupujemy, to nie każda historia kończy się dobrze. Rynek niestety zna historię wielu takich sytuacji, gdzie kupione aktywa, które są wysoko wyceniane, po prostu w pewnym momencie mają odreagowanie i ich wycena spada, a my tracimy swoje pieniądze, jeżeli te aktywa na tak zwanym dołku sprzedamy. Dlaczego w ogóle na kanale Nabici przez Banki taki temat dzisiaj poruszam? Nie jestem ekspertem od inwestycji, nie jestem ekspertem od kryptowalut, jestem ekspertem od nieuczciwych umów kredytowych. I w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób można odzyskać chociażby część strat albo nieuczciwie pobranych kosztów przy kredycie gotówkowym. Od razu zaznaczę, ponieważ większość ludzi na rynku jednak traci. Więc absolutny disclaimer, absolutne ostrzeżenie na start. Jest taka ogólna zasada w inwestycjach, że inwestować powinniśmy tyle, ile jesteśmy gotowi stracić. I branie kredytu po to, żeby inwestować, jest wysoce ryzykownym zachowaniem i absolutnie go nie rekomenduję. Natomiast ponieważ nie jestem doradcą inwestycyjnym i nie będę Ci mówił, co Ty masz robić ze swoimi pieniędzmi, ja zajmuję się sytuacją, kiedy kredyt jest już wzięty i pomagam w tej sytuacji zrobić z nim porządek, jeśli jest nieuczciwy. No więc co w sytuacji, jeśli mleko się już rozlało? Co w sytuacji, kiedy wzięłaś bądź wziąłeś taki kredyt gotówkowy, czy dobrałaś takie pieniądze do jakiegoś kredytu i przeznaczyłaś na zakup kryptowalut, akcji, forex, czy też nawet takie pieniądze straciłeś bądź straciłaś w kasynie. Co w takiej sytuacji można zrobić? W takiej sytuacji, korzystając z prawa, z ustawy, która weszła w dwa tysiące jedenastym roku, można skorzystać z sankcji kredytu darmowego, jeżeli, i to słowo jeżeli tutaj jest kluczowe, Jeżeli Twoja umowa zawiera nieuczciwe zapisy. Sankcja kredytu darmowego, czy też opcja takiego kredytu darmowego za karę dla banku dotyczy sytuacji takich, w których bank zawarł z Tobą umowę, która nie jest zgodna z ustawą o kredycie konsumenckim. Takie szczegóły, czego to dotyczy, za chwilę wejdziemy, ale wyobraź sobie, że wziąłeś czy wziąłeś taki kredyt, kupujesz w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy był ostatni szczyt wycen na bitcoinie i innych kryptowalutach, bierzesz kredyt, kupujesz, licząc, że zarobisz pieniądze w łatwy i przyjemny sposób, a następnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, już pod koniec, to była okolice listopada, grudnia, te ceny zaczynają się załamywać, grudzień zaczyna się bessa i w kolejnym roku wycena tego bitcoina poleciała o ponad sześćdziesiąt procent. Wielu inwestorów wtedy sprzedawało swoje kryptowaluty po zaniżonych cenach w panice, że stracą wszystkie pieniądze. No i mamy sytuację, jaką mamy. Mamy sytuację taką, że być może straciłeś, być może zarobiłeś na kryptowalutach, ale finalnie kredyt i tak jest do oddania. No więc na czym polega ta opcja kredytu darmowego? Otóż okazuje się, że jeżeli bank w takiej umowie zawarł nieuczciwe zapisy, na przykład kredytując ci prowizję za jego udzielenie, bądź kredytując ci ubezpieczenie, które zostało do takiego kredytu doliczone i pobierał później w ratach od tego odsetki, to jest to już taka przyczyna, dzięki której możemy skorzystać z tak zwanej sankcji kredytu darmowego, czyli takiej kary przewidzianej ustawowo, że jeśli bank zawarł z tobą umowę niezgodną z ustawą o kredycie konsumenckim, to taki kredyt dla ciebie jako dla konsumenta może być za darmo. Co to w praktyce oznacza? W sytuacji, kiedy dochodzi do stwierdzenia, że taka umowa jest nieuczciwa, a jest kilka różnych punktów, w których taka umowa może mieć rzeczy niezgodne z ustawą o kredycie konsumenckim, na przykład nieprawidłowo wyliczone realna roczna stopa oprocentowania, niewłaściwie podana kwota całkowitego kredytu i wiele innych niejasności, które omawiałem już w poprzednich odcinkach na moim kanale, to najlepiej, żeby to zobrazować, omówmy to na konkretnym przykładzie konkretnego case study jednego z klientów, których obsługujemy. Klient wziął kredyt, który został w umowie zapisany jako kwota sto czternaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt trzy złotych. Kwota udostępnionego kapitału, to kapitał udostępniony klientowi wynosił sto dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści. I tutaj, co ciekawe, to jest bardzo mało skrajny przykład, bo tutaj te dodatkowe opłaty wynoszą całkiem niedużo. To jest zaledwie, jak widać, pięć tysięcy złotych dodatkowych kosztów w postaci prowizji bądź ubezpieczenia. Kredyt był na dziewięćdziesiąt sześć rat, czyli dokładnie na osiem lat. Klient jakiś czas płaci taki kredyt, no i teraz według banku obecne jego saldo zadłużenia wynosi dziewięćdziesiąt osiem tysięcy trzysta jedenaście złotych. Po zastosowaniu sankcji kredytu darmowego, jaki będziemy mieli efekt? Na co to wpływa? Kiedy dochodzi do tego, że bank musi ponieść karę, czy też sankcję kredytu darmowego, czyli kredyt jest za darmo, musi zwrócić wszystkie prowizje, które pobrał, wszystkie odsetki i wszystkie ubezpieczenia. Skutkiem tego Te pieniądze, które wpłacaliśmy w formie rat do początku kapitałowo-odsetkowych, wszystkie te odsetki, całą prowizję, którą zapłaciliśmy, czy też koszty ubezpieczenia, bank nam musi zwrócić. Dodatkowo, ponieważ przez dalszą część trwania tego kredytu, bo umowa jest dalej w mocy, cały czas jest ważna i będziemy ją spłacać, ale nie płacimy już odsetek, nie płacimy prowizji i ubezpieczeń, więc wysokość raty nam spada. Zobaczmy to na konkretnych liczbach. Po zastosowaniu sankcji kredytu darmowego ten konkretny klient, jego saldo zadłużenia spadnie z dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu trzech tysięcy złotych, czyli tu już mamy pięć tysięcy złotych oszczędności na samym saldzie zadłużenia. Obecnie klient płaci ratę w wysokości tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Ta rata spadnie o prawie sześćset dziewięćdziesiąt złotych, kiedy odejmiemy z niej odsetki, ubezpieczenie i prowizję, czyli będzie wynosiła tysiąc dwieście sześćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt cztery grosze. O jaką kwotę pójdziemy tutaj walczyć do sądu? Jakie są potencjalne oszczędności, dla których warto rozpatrzyć bardzo poważnie wytoczenie wojny bankowi? Do tej pory klient, spłacając ten kredyt, wpłacił do banku odsetki w wysokości ponad dwudziestu siedmiu tysięcy. Dodatkowo wpłacił już siedemset złotych spośród tych pięciu tysięcy, tak? Te pięć tysięcy kosztów jest rozłożone na wszystkie raty, na całe osiem lat, więc tutaj tych kosztów jest niedużo. Zobaczcie, bank dodatkowo w cudzysłowie przyciął na tych kosztach kilkaset złotych, a już daje nam to prawo do zastosowania tej sankcji kredytu darmowego. Więc mamy prawie dwadzieścia osiem tysięcy i to będzie wartość przedmiotu sporu. To z tą kwotą pójdziemy do sądu, jeśli umowa ma nieuczciwe zapisy. Tutaj w tym przypadku to, z tą kwotą poszliśmy do sądu o zwrot tych dwudziestu prawie ośmiu tysięcy złotych. Ale to nie jedyne korzyści. Mamy tu hipotetyczną kwotę odsetek umownych, czyli gdyby klient nic dalej z tym nie zrobił, będzie dalej płacił ten kredyt, to w każdej racie będzie płacił odsetki. Gdyby spłacał ten kredyt do końca, to tych odsetek wpłacił dwadzieścia siedem tysięcy, a wpłaci jeszcze czterdzieści sześć tysięcy ponad. Kiedy zastosujemy sankcję kredytu darmowego, to tych czterdziestu sześciu tysięcy nie będzie musiał płacić i jest to jego oszczędność. Dodatkowo zaoszczędzi te koszty okołokredytowe, które łącznie wynoszą pięć tysięcy, tak jak widzicie tutaj na tym wyliczeniu zapłacił już te siedemset złotych, a pozostałe niecałe cztery tysiące trzysta nie będzie musiał płacić. Więc łączna suma korzyści tego klienta, która wynika z pozwania banku i z zastosowania sankcji kredytu darmowego, to ponad siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. dwadzieścia osiem tysięcy w gotówce do odzyskania i pięćdziesiąt tysięcy w korzyściach, czyli w pieniądzach, których nie będzie musiał do banku zapłacić. I teraz dlaczego o tym mówimy? Pojawiło się trochę pytań od Was w komentarzach i w wiadomościach prywatnych, które brzmiały mniej więcej tak i postaram się na nie właśnie odpowiedzieć. Pytaliście: Grzegorz, co jeżeli kupiłem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bitcoina, kupiłem go na samej górce, później były spadki, ja na tym straciłem, Musiałem sprzedać, bo spanikowałem i teraz nie dość, że straciłem na kapitale, to jeszcze mam kredyt. Czy można coś tutaj zrobić, jeżeli na takiej inwestycji straciłem? No więc oczywiście, na pewno takie wydarzenia, które były Twoim udziałem, są cenną lekcją, że zanim w coś zainwestujemy, to warto się edukować, zdobyć wiedzę i podejmować takie decyzje bardziej świadomie, a już być może prawie na pewno nie robić tego na kredyt. No ale mleko mamy rozlane. Nie będziemy się rozliczać w ten sposób z przeszłością. Zastanówmy się, co tu możemy zrobić. Więc jest możliwe to, że odzyskasz część strat. Z całą pewnością ja nie pomogę w tym, żeby odzyskać część strat, które poniosłeś z tytułu, czy poniosłaś z tytułu tego, że wartość bitcoina jest zmienna i kupiłeś go drogo, sprzedałeś tanio. Natomiast jeżeli chodzi o sam kredyt, to tutaj możemy co nieco ugrać. Jeżeli Twoja umowa kredytu gotówkowego bądź konsolidacyjnego ma nieuczciwe zapisy i przeznaczyłeś środki z tego kredytu właśnie na zakup kryptowalut, akcji, forex, czy nawet straciłeś te pieniądze, czy zainwestowałeś w cudzysłowie w kasynie, to trzeba sprawdzić, czy taka umowa ma nieuczciwe zapisy i jeśli ma, to trzeba pozwać bank i zastosować sankcję kredytu darmowego, gdzie po wygranej sprawie odzyskasz wszystkie prowizje, wszystkie odsetki i wszystkie ubezpieczenia, a na dalszą część trwania tego kredytu rata Twojego kredytu spadnie o około połowę, czasami jest to sześćdziesiąt procent, wszystko zależy od konkretnych parametrów kredytu, jak długo jest spłacany, ile już spłacono i tak dalej, i tak dalej. I też samego oprocentowania, ile jest tych kosztów. W omawianym przed chwilą przykładzie mieliśmy do czynienia z bardzo niskimi kosztami, bo pięć tysięcy złotych przy stu tysiącach to są niskie koszty. Widziałem wiele takich umów i wiele takich spraw prowadzimy, gdzie kredyt był na sześćdziesiąt tysięcy, a koszty około kredytowe wynosiły czterdzieści, czyli około sześćdziesiąt ponad procent kwoty całego kredytu, więc tutaj te różnice będą zależeć od indywidualnych parametrów Twojej umowy. Jak sprawdzić, czy Twoja umowa zawiera takie zapisy i ile ewentualnie pieniędzy masz do odzyskania? Jest na to jeden bardzo prosty sposób. Zeskanuj kod Q R, który właśnie Ci się tutaj pokazuje, a przejdziesz na stronę, gdzie po wypełnieniu formularza zostawisz swoje dane kontaktowe, a ekspert z mojego zespołu w ciągu następnych dwóch dni roboczych zadzwoni i zweryfikuje Twoją umowę, sprawdzi, czy są w niej nieuczciwe zapisy i ile pieniędzy masz do odzyskania. Taka analiza, takie sprawdzenie jest całkowicie bezpłatne, a potem znając już fakty, czy Twoja umowa pozwala zastosować tą sankcję kredytu darmowego, czy to się opłaca, czy analizując koszty, jakie trzeba ponieść, żeby taką sprawę poprowadzić i potencjalne korzyści do uzyskania, czy gra jest warta świeczki, podejmiesz decyzję, czy chcesz nawiązać współpracę i zlecić nam swoją e, sprawę. Więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zeskanuj ten kod Q R, wypełnij formularz, a ekspert z mojego zespołu zadzwoni i sprawdzi, jak możemy Ci pomóc. Kolejne pytanie, które się pojawiło, a co jeśli ja wziąłem kredyt, kupiłem za niego na przykład właśnie bitcoina i na nim zarobiłem. Czy w takiej sytuacji również mogę odzyskać pieniądze z banku? I tu bardzo ważna informacja. Rezultat inwestycji nie ma kompletnie żadnego znaczenia dla sprawdzenia tego, czy twoja umowa jest uczciwa, czy nie, i dla wyniku sprawy sądowej pod kątem zastosowania sankcji kredytu darmowego. Tutaj sprawdzamy tylko, czy cel nie był związany z działalnością gospodarczą, czy był to cel konsumencki, czyli jako konsument, osoba prywatna takie inwestycje poczyniłeś bądź poczyniłaś i jeśli tak, to w takiej sytuacji możemy korzystać z tej sankcji kredytu darmowego. I nie ma znaczenia, czy na tych kryptowalutach straciłeś, czy straciłaś, czy też zyskałeś. Najważniejsze z punktu widzenia prawa jest to, czy umowa jest zgodna z ustawą o kredycie konsumenckim, czy też z ustawą o kredycie konsumenckim zgodna nie jest. Więc znowu, aby to sprawdzić, wypełnij formularz też. Jeżeli nie działa Ci kod Q R z jakiegoś powodu, to w opisie do tego filmu i w pierwszym komentarzu znajduje się link do tej samej strony do zapisania się na rozmowę z ekspertem z mojego zespołu, do czego zapraszam. Zanim odpowiem na kolejne pytanie, które zadawaliście w temacie kryptowalut, to oczywiście przypominam, że jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to kliknij subskrybuj, kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych odcinkach i koniecznie zostaw komentarz pod tym filmem, jeżeli masz pytania dotyczące właśnie celu inwestycyjnego, czy w ogóle zastosowania sankcji kredytu darmowego, na które chciałbyś, żebym odpowiedział w kolejnych odcinkach, to koniecznie napisz je w komentarzu. I jeżeli materiał jest dla Ciebie wartościowy, również zostaw komentarz po to, aby algorytmy YouTube'a pokazały go osobom, które powinny go również zobaczyć. A jeżeli masz znajomą lub znajomego, który właśnie takie trafne bądź nie inwestycje w kryptowaluty czy inne aktywa popełnił na kredyt, to wyślij mu link do tego filmu. Kolejne pytanie, jakie się pojawiło, to to: Grzegorz, a co jeśli ja nie kupiłem bitcoina, tylko kupiłem jakieś inne aktywa typu altcoiny, jak Ethereum, czy jeszcze inne, jakieś memecoiny, dogecoiny i tak dalej i na nich straciłem, zyskałem, nie ma znaczenia. I tu znowu, odpowiadając na to pytanie, jaki rodzaj aktywa z branży kryptowalut zakupiłeś, nie ma żadnego znaczenia z punktu widzenia analizy, czy umowa jest uczciwa, czy nie. Sprawdzając umowę, sprawdzamy, czy jest ona zgodna z ustawą o kredycie konsumenckim, czy nie jest. Jeżeli nie jest, to wówczas wnosimy o zastosowanie sankcji kredytu darmowego. Jeżeli masz inne pytanie niż te, na które odpowiedziałem, koniecznie napisz je w komentarzu, a w kolejnych odcinkach się do nich odniosę. Natomiast teraz możesz zapytać, to jak to wszystko później działa? Na czym to polega i jak się te pieniądze od banku odzyskuje? Oczywiście, jeżeli byśmy dzisiaj zapukali do banku, puk, puk, dzień dobry, wziąłem kredyt na kryptowaluty, no i wiecie Państwo, straciłem, ale słyszałem, że w mojej umowie są nieuczciwe zapisy, więc chciałbym, żebyście oddali mi prowizję, odsetki i wszystkie ubezpieczenia. To jak pewnie się domyślasz, bank dobrowolnie niczego ci nie odda. Oczywiście bank spróbuje ci zaproponować nowy, tańszy kredyt. To jest ostatni taki sposób, który banksterzy wymyślili na to, żeby pozbawić cię możliwości dochodzenia sankcji kredytu darmowego, bo jeśli taki kredyt spłacisz lub, jak to się mówi, zrolujesz, czyli weźmiesz nowy kredyt, którym spłacisz tamten, to od spłaty tego kredytu masz tylko rok na to, żeby powołać się na sankcję kredytu darmowego. Bankierzy czy banksterzy bardziej wiedząc o tym, proponują klientom, którzy idą po dokumenty do banku, żeby sprawdzić, ile tam już wpłacili, po historię kredytu, proponują takie nowe kredyty z mniejszą ratą. Czemu? Bo wiedzą, że dużo więcej kasy mieliby ci do oddania, gdybyś pozwał ich, poszedł do sądu. Więc jak wygląda cały proces? Krok pierwszy to jest analiza umowy, to już o tym mówiłem, tu masz kod Q R, zeskanuj, wypełnij formularz, ekspert z mojego zespołu zadzwoni, sprawdzi umowę, wyliczy roszczenia, powie ci, jak wygląda proces, jak wyglądają całe koszty, ty podejmujesz decyzję, czy chcesz działać, czy nie. Krok drugi to jest wniosek do banku po dokumenty, który od nas dostajesz, taki wniosek składasz do banku i bank wydaje całą historię spłat, na bazie której widzimy, ile tych pieniędzy pobrał, ile było nieuczciwie pobranych i wyliczamy już roszczenia takie do złożenia reklamacji. Składamy następnie w kroku trzecim reklamację do banku, w której powołujemy się na sankcję kredytu darmowego, na to, że bank powinien zwrócić te pieniądze. Oczywiście odpowiedź banku jest do przewidzenia. Bank odpowie, jak to klasyk mówił, to nie moja ręka. No więc pozostaje nam droga sądowa. Tutaj działamy dwutorowo. Z jednej strony kierujemy pozew do sądu, z drugiej strony kierujemy również do rzecznika finansowego wniosek o wydanie istotnego poglądu w sprawie. To jest taki dodatkowy dokument, który bardzo wzmacnia argumentację sądową, gdzie rzecznik finansowy wypowie się na temat konkretnie Twojej umowy kredytowej i taki istotny pogląd w sprawie w sądzie jest ważnym argumentem. Kiedy zajmowaliśmy się na początku sprawami kredytów pseudofrankowych, to uzyskiwanie takich właśnie istotnych poglądów w sprawie bardzo pomogło w przeforsowaniu takiego rodzaju orzecznictwa, gdzie dzisiaj wygrywa dziewięćdziesiąt dziewięć procent frankowiczów sprawy z bankami. Następnie toczy się sprawa sądowa, na której raz sąd może wezwać cię jako stronę i zadać pytania dotyczące właśnie okoliczności wzięcia tego kredytu, na co przeznaczyłeś środki, więc ważne jest to, aby tu zawsze mówić prawdę też naszym ekspertom, nie wymyślać, tylko powiedzieć, jak było, bo jest to ważne później, kiedy idziemy do sądu i coś byśmy tutaj nawymyślali, naczarowali na etapie analizy umowy, to później staniemy przed sądem, będziemy przysięgać, że będziemy mówić prawdę i tylko prawdę i wtedy pojawia się stres i mówimy, jak faktycznie było, a wtedy taką, gdybyśmy coś nakłamali tutaj, to można taką sprawę przegrać na własne życzenie. Lepiej jest wiedzieć, że nic nie mogę uzyskać albo że jest wysokie ryzyko, niż pójść do sądu i żeby okazało się, że sprawy nie wygram. Więc tutaj podczas takiej rozprawy mówimy o tym, na co przeznaczyliśmy środki i następnie, kiedy sąd zastosuje sankcję kredytu darmowego, to bank musi się z nami rozliczyć, czyli musi zwrócić wszystkie prowizje, wszystkie ubezpieczenia i wszystkie odsetki, a następnie przedstawić nam nowy harmonogram spłaty kredytu, który będzie uwzględniał już tylko sam kapitał. Jaki mamy rezultat? Rezultat mamy taki, że jeżeli pożyczyłeś z banku sto tysięcy złotych, to dokładnie sto tysięcy do banku oddasz, czyli kredyt był za darmo. Na tym w skrócie właśnie polega sankcja kredytu darmowego. Jeżeli masz pytania do tego jeszcze, jak to działa w szczegółach, zadawaj w komentarzach, z przyjemnością odpowiem podczas następnej sesji Q and A, gdzie odpowiem na pytania z waszych komentarzy. A co jeśli taki kredyt wziąłeś i go spłaciłeś? Czyli taki kredyt został wzięty, ale później spłacony. Tutaj diabeł tkwi w szczegółach i te szczegóły oczywiście omówiłem w tym filmie. Jeśli go jeszcze nie widziałeś, to koniecznie obejrzyj go teraz.